Przemieszczając się między departamentami, urzędnicy chodzą pieszo, jeżdżą komunikacją miejską albo służbowym samochodem. Jest też kilka rowerów przypisanych do konkretnych wydziałów, ale w przyszłym roku otwarta zostanie urzędowa wypożyczalnia. Pracownicy magistratu będą jeździć szybciej i taniej. Wiceprezydent Radosław Stępień podpatrzył ten pomysł w gmachu Parlamentu Europejskiego w Brukseli.
Każdy z naszych pracowników, kto zostawi kartę identyfikacyjną bądź jakiś dokument, będzie prawo miał do celów służbowych skorzystać z jednego z kilku rowerów, bo dziś e, tak naprawdę jak w wielu miastach w Europie i na świecie najszybciej można się dostać gdzieś na rowerze.
Wiceprezydent Radosław Stępień testuje też rower elektryczny, który również będzie do dyspozycji urzędników. Taki pojazd daje więcej możliwości niż tradycyjny.
Jeśli jest kłopot polegający na tym, że albo trzeba jeździć w garniturze, albo jest kłopot z prysznicem, albo czasami z kondycją, to promujemy od pewnego czasu, także jako urząd, rower elektryczny.
A co o wypożyczalni rowerów myślą urzędnicy?
Wydziały są odległe. Wydział Sportu mieści się przy Księdza Skorupki, koło hali sportowej. Wydział Edukacji się mieści na ulicy Krzemienieckiej. Centrum Świadczeń Socjalnych mieści się na ulicy Urzędniczej. To są naprawdę spore odległości, więc przypuszczam, że tego typu rozwiązanie bardzo ułatwi przemieszczanie się z wydziałów do sekretariatu pana prezydenta.
No pewno, żebym skorzystała, kto by nie skorzystał, to jest wygoda.
Na początek magistrat planuje kupić kilka rowerów klasycznych i dwa elektryczne. Jeden rower z silnikiem kosztuje około trzech tysięcy złotych. Wypożyczalnia ma zostać otwarta dwudziestego pierwszego marca, pierwszego dnia wiosny. Pomysł kupowania rowerów za pieniądze z miejskiej kasy może się nie podobać, ale urzędnicy tak czy inaczej będą musieli się przemieszczać. I chyba już lepiej, żeby robili to służbowymi rowerami niż służbowymi paliwożernymi limuzynami. Jakub Wojtczak, Wydarzenia.